Kochani moi, dzisiaj <clears throat> witam Was bardzo radośnie. Chciałam się od rana podzielić z Wami takimi moimi pięknymi radościami. Bo właśnie wraz z porankiem dostałam wiele takich pięknych niespodzianek od losu. I rozpiera mnie energia, entuzjazm do życia. I oczywiście byłam na spacerze. I nawet tym razem nie było słońca, ale mnóstwo było wokół rozkwitania. I tak sobie pomyślałam, że nawet brak słońca, nawet deszcz, który właśnie zaczął padać, nie są w stanie ugasić tego mojego entuzjazmu. I być może, że dzięki temu, że sama jestem radosna, wszystko wokół takie właśnie dostrzegam. Zobaczycie na zdjęciach, ile zauważyłam rozkwitania wokół mnie. Idąc ten pochmurny dzień, widziałam same kwiaty. Zauważałam tylko te drzewa, które kwitną. A patrząc pod nogi, widziałam fiołki. A wędrując taka rozuśmiechana, dzieliłam się tymi uśmiechami z przechodniami. I oni się oduśmiechali do mnie. I mam nadzieję, że Was też teraz uśmiechnę, dzieląc się tą moją pogodą ducha, tą taką poranną radością. I oczywiście w tym pięknym nastroju wyjęłam dla nas karty. I są niesamowite, sami zobaczcie. Dostaliśmy dwie królowe. Królową ziemi i królową uczuć. I jeszcze na dodatek mamy asa pucharów i spośród moich kart jest niesamowita, mówiąca o przeszłości. I może od niej właśnie zacznę, bo dużo ostatnio rozmawialiśmy o zamykaniu przeszłości. Były nowie, pełnie, w których było dużo tej przeszłości. I były to głównie takie zmagania się z rzeczami trudnymi. A w kontekście dzisiejszego mojego radowania się zupełnie inaczej czytam tą kartę. Czytam ją jako piękne przypomnienie, jako radosne wspomnienie. I od razu przychodzi mi na myśl mój piękny przyjaciel, cudowny człowiek, który kochał świat, kochał ludzi i nie ma już go z nami.
Nie ma go fizycznie, bo ja cały czas, kiedy właśnie spotyka mnie coś pięknego, coś radosnego, to myślę o nim. I właśnie teraz do mnie przyszła piosenka, którą śpiewał ze swoją ukochaną żoną. Być może ją znacie. To piosenka Tadeusza Woźniaka. Nie pamiętam dokładnie jej tytułu, ale jest coś w tytule o pomarańczach. A wśród całej treści tej piosenki jest właśnie taka radość życia, którą ja dzisiaj czuję. Ta piosenka opowiada o takim szczęśliwym człowieku, który idzie wśród miasta, wśród przechodniów i rozsiewa tą swoją radość. I inni też to czują i biegną, gryząc pomarańcze, a ziemia pod nogami tańczy. I wszyscy niosą oczy jasne, a trotuary wprost za ciasne. Dziękuję Ci, piękny przyjacielu z nieba. Dziękuję, że czuję Twoją obecność. Pozdrawiam Ciebie stąd. Dzielę się z Tobą moją radością. I mam nadzieję, że Wy też macie mnóstwo takich chwil, takich z przeszłości, takich wzruszających, takich może wspólnych melodii, miejsc, które Wam coś przypominają, zapachów, kolorów, jakichś przedmiotów, które się materializują, jak tylko je zauważymy. W postaci takich właśnie pięknych wspomnień, wspomnień ulotnych chwil, które przychodzą do nas i nas wspierają i dają nam poczucie więzi z przeszłością, z tymi, których już nie ma. Ale jednak cały czas z nami są. Jesteśmy połączeni. I nadal dbamy o siebie nawzajem. I ci nieobecni dają nam takie przyzwolenie na otwieranie się na całkiem nowe przygody życia. Dają nam swoją opiekę, mówiąc, że idziemy w dobrym kierunku. A kierunek, kochani, zobaczcie, to as kielichów. To piękny początek czegoś bardzo ekscytującego, czegoś dobrego, radosnego.
Taka niesamowita niespodzianka, jaka dziś mnie spotkała od rana. Jesteśmy, kochani, zatem na dobrej drodze i pod wspaniałą opieką dwóch królowych. Królowej Pentakli, która jest taką matką, opiekunką, i królowej Pucharów, która ma otwarte serce, umie kochać. Reasumując, kochani, to są wszystko przepiękne energie. Poddajmy się im. Otwórzcie się na tą radość, którą ja mam teraz w sobie, bo współtworzymy tutaj takie właśnie fajne połączenie. Współodczuwamy tutaj wzajemne troski i radości. Mam nadzieję, że wspieramy się w ten sposób, że dodajemy sobie po prostu energii. Może też posłuchajcie tej piosenki, jest fantastyczna. Kończy się słowami: lubię śpiewać, lubię tańczyć, lubię zapach pomarańczy. Jest tak pełna radości, że na pewno się ta radość Wam od razu udzieli. Zresztą na pewno macie swoje ulubione sposoby na budowanie dobrego nastroju. Bo jeśli ja nie poprawiłam Wam go, chociaż wyłożyłam tak cudne karty, które prognozują, a wiem, że uwielbiacie, jak czytam prognozy, prognozują nam taką fajną przyszłość, jakieś nowe, takie cudowne rzeczy, a głównie dotyczące uczuć, bo as kielichów to jest jakieś zakochanie się, to jest coś nowego, to są motyle w brzuchu, to jest tajemnicza energia, bo jeszcze nie wiemy, co się wydarzy, ale przeczuwamy, że to będzie coś cudnego. Więc taką wróżbą na przyszłość posłuchajcie czegoś, co uwielbiacie słuchać, co was dobrze nastraja do życia i podzielcie się potem tym swoim przepięknym nastrojem z innymi. Rozsiejcie to dobro wokół siebie, bo to jest taka świadomość połączenia, taka współodpowiedzialność, takie dbanie o siebie nawzajem, takie małe, codzienne czynności, wzajemna czułość, taka mocna i głęboka empatia, życzliwość, docenianie drobnych gestów wsparcia od innych, a przy tym wdzięczność, skromność, pokora, uważność.
Za wszystko, co dostajemy od losu, od bliskich, od dzieci, przyjaciół, nawet tych przyjaciół, których już nie ma. To takie cudowne poczucie wkładu, udziału w uzdrawianie wszystkiego, co mamy wokół. To takie po prostu szczęście, że się jest, że to istnienie nasze ma sens. No i że nie jesteśmy sami, że to nasze poczucie szczęścia budujemy razem i że możemy się tym dzielić. To jest takie fajne. Radujcie się, kochani, cieszcie się i tańczcie, gryząc pomarańcze.